Say that it's over, baby. You say that it's over now.
Witamy w Teatrze Polskim w Warszawie. drugiego listopada w, w tegoroczne Zaduszki zagramy dla Państwa koncert Buried Alive in the Blues na dużej scenie w naszym teatrze. Koncert poświęcony Janis Joplin. Janis stworzyła świat, który usłyszałam jako dziecko. I ten świat jest mi bardzo bliski. Z tym światem spotykam się w swoim życiu artystycznym i twórczym. drugiego listopada tego roku w Zaduszki rozpalimy dla Państwa na dużej scenie w Teatrze Polskim ogień pełen wolności i miłości. Materiał Janis Joplin, Buried Alive in the Blues, drugiego listopada o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Teatru Polskiego na dużą scenę.
You played with me. Make up your mind. You played with me, yeah. Now let it be my loving man. I said, baby, or.